Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. 11 uczniów udało się do Galilei na górę, tam gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus podszedł do nich i przemówił tymi słowami: Dana jest mi wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Oto słowo Pańskie.
Drogie dzieci, siostry i bracia, dzisiaj jesteśmy uczestnikami tego polecenia Pana Jezusa, który rozstając się z uczniami powiedział: idźcie, nauczajcie wszystkie narody, udzielajcie im chrztu, uczcie je zachowywać to, co wam przykazałem. To właśnie jest Kościół założony przez Chrystusa, w którym uczymy się nieustannie tego, co Pan Bóg nam nakazuje. To, co zawiera w swoich przykazaniach, co zawiera Chrystus w swojej Ewangelii. Trzeba nieustannie poznawać tę naukę. Do tego nas wzywa chrzest, który otrzymaliśmy, przez który zostaliśmy włączeni do Kościoła. I trzeba przez całe życie poznawać tę Bożą naukę. A Chrystus mówi: ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. On żyje w Kościele. On przebacza nam grzechy. On przychodzi do was, dzieci, w Komunii Świętej już przez cały rok. Ale to jest dopiero początek. Trzeba, żeby zawsze przychodził do nas i nas uświęcał. Bo On jest głową Kościoła, On jest życiem Kościoła. A wszystko, jak mówi pierwsze czytanie, żebyśmy poznawali, jak wielkie i mądre są wszystkie nakazy Boga. Nie ma Boga tak mądrego jak nasz Bóg, który objawia swoją mądrość w swoim prowadzeniu.
Mówi Księga Powtórzonego Prawa do nas dzisiaj. Popatrzcie na historię Izraela. Jak Bóg się troszczył o ten naród. Wyprowadził go z niewoli, prowadził przez pustynię, dał jemu prawa i nakazy, ochraniał go od wrogów, przywrócił mu wolność. To wszystko sprawił Bóg. Ten sam Bóg chce czynić to z nami. Poznaj dzisiaj, rozważ w swym sercu, że nie ma Boga innego na niebie i na ziemi, jak ten jedyny Bóg. Strzeż Jego praw, strzeż Jego nakazów, aby je wypełniać. Mówi święty Paweł też do nas, ci, których Duch Boży prowadzi, nie mają ducha niewoli, nie są pogrążeni w bojaźni, ale w każdym czasie wołają do Boga Abba Ojcze. W każdym czasie. Pomyślcie, jak doświadczacie miłości rodziców, która was otacza codziennie, troską, wychowaniem was, bezpieczeństwem. To Paweł mówi, to miłość Boża jeszcze bardziej, bo Bóg nas kocha jeszcze bardziej. A rodzice kochają was tą miłością, jaką od Boga otrzymują. To jest zaledwie cień tej miłości, którą was obdarzają. Ta ma źródło w Bogu. I możemy do Boga wołać w każdym czasie Abba, Ojcze, bo Bóg nas kocha, O nas się troszczy, nas wychowuje i nas prowadzi. Drogie dzieci, zawsze jesteśmy jakby na progu wiary, bo można bardziej poznawać Boga, bardziej Go miłować, bardziej Go słuchać, jeszcze bardziej Jemu ufać. Zawsze można bardziej. Ta nasza miłość nie ma nigdy kresu. A Bóg również uczy nas tego, co mądre i piękne. Zobaczcie, dziś patrzymy na Boga w Trójcy Jedynego, tego, w którego imię zostaliśmy ochrzczeni, którego imię przypominamy sobie, kreśląc na sobie znak krzyża. Zobaczcie, ile dobra otrzymaliśmy od tego Boga. Choćby miłość waszych rodziców. To jest Jego dar. To, że trwają w małżeństwie, to jest Jego dar. To, że urodzili was, to jest Jego dar. Że was wychowują i dzisiaj tutaj są z wami, to jest też dar Boga. A Bóg dalej nas wzywa, żeby zawsze kochać rodziców, zawsze być wdzięcznym, Pamiętać o nich zawsze, nawet jak będą starsi, czy nieraz może chorzy, bo Bóg nas wzywa nieustannie do miłości i do wdzięczności. Dlatego mówi święty Paweł, że to są nakazy najpiękniejsze i najlepsze dla człowieka, bo Bóg nas wzywa do miłości, do wdzięczności, byśmy zawsze żyli jako Jego dzieci. Dlatego poznawajcie nakazy Boga, prawa Boga, by przekonywać się, że nie ma Boga tak dobrego, tak mądrego jak nasz Bóg. Bóg nam każe poważnie przeżywać życie, przygotować się do dorosłego życia przez porządną naukę, uczyć się posłuszeństwa wobec rodziców, bo zawsze będziemy mieli kogoś, kogo trzeba słuchać, a ostatecznie trzeba słuchać Boga, by Jego nakazy, Jego prawa były mądrością każdego z nas. O to dzisiaj się modlimy. Będziemy też dzisiaj patrzeć na małżeństwo, które ma 50 lat małżeństwa. Są jubilaci pośród nas tutaj? Państwo Kozłowscy? Proszę bardzo do ołtarza. Podziękuję Bogu za wasze małżeństwo. Chodźcie tutaj, bo to jest też świadectwo piękne dla wszystkich rodzin i małżeństw. No zaprosimy też sześciolatków, jak są blisko. Dorota i Wojciech, niech sobie przypomną swoje małżeństwo. Tym bardziej, że Wojciech i Dorota są autorami książki o naszej parafii, którą zawsze można zdobyć, bo jeszcze jest. Będziemy się modlić za was, dziękując Bogu za wasze małżeństwo, a przy okazji będziemy prosić dzieci dla waszych rodzin i małżeństw też o taką miłość i trwałość i wierność aż do końca naszych dni.